jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, Polska odzyskała niepodległość. W Żarach główne uroczystości z okazji tego święta rozpoczęły się w rynku miasta. Władze miasta, powiatu, kombatanci, młodzież z żarskich szkół spotkali się na żarskim rynku, by wspólnie śpiewać pieśni patriotyczne i cieszyć się z odzyskania niepodległości.
Szanowni Państwo, chciałem Państwa serdecznie powitać i pozdrowić. I podziękować za te wspólne świętowanie, za te wspólne śpiewanie. Mamy piękne tradycje, mamy piękne pieśni patriotyczne. Serdecznie dziękuję Kompanii Honorowej Wojska Polskiego, dziękuję naszej orkiestrze z Ż D K u, dziękuję harcerzom i uczniom za przepiękne pieśni. Dziękuję za organizację dzisiejszego, dzisiejszego święta kresowiakom z Towarzystwa Kresowego, żołnierzom, byłym żołnierzom ze Stowarzyszenia Byłych Żołnierzy czterdziestego drugiego Pułku Zmechanizowanego. Serdecznie dziękuję, że są z nami też kombatanci, ci, którzy własną krwią walczyli o, na-, o niepodległość naszej ojczyzny. Szanujmy im ich i składajmy im hołd, póki są z nami. Cieszmy się, że mamy dzisiaj niepodległą ojczyznę i świętujmy. Z okazji Święta Niepodległości składam wszystkim najserdeczniejsze życzenia.
O godzinie siedemnastej rozpoczął się uroczysty capsztyk z niepodległościowym apelem pamięci oraz salwą honorową.
Dla uczczenia dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy odzyskania niepodległości salwa honorowa!
piętnastego listopada o godzinie dziewiątej w sali konferencyjnej odbędzie się dwudziesta druga sesja Rady Miejskiej w Żarach. W programie sesji Rady Miejskiej znajdzie się między innymi informacja o stanie realizacji zadań oświatowych za poprzedni rok szkolny, informacja na temat oświadczeń majątkowych radnych i pracowników podległych burmistrzowi, podjęcie uchwały w sprawie podziału Miejskiej Biblioteki Publicznej w Żarach, podjęcie uchwały w sprawie utworzenia instytucji kultury pod nazwą Muzeum Pogranicza Śląsko-Łużyckiego w Żarach, podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie regulaminu określającego wysokość oraz szczegółowe warunki przyznawania nauczycielom dodatków za usługę lat, motywacyjnego, funkcyjnego i za warunki pracy oraz niektóre inne składniki wynagrodzenia. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi na dwa tysiące trzynasty rok. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości stawek i zwolnień z podatku od nieruchomości na dwa tysiące trzynasty rok. Podjęcie uchwały w sprawie zwolnienia z obowiązku zbycia w drodze przetargowej nieruchomości zabudowanej kompleksem boksów garażowych. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na współdziałanie z samorządami innymi gmin w zakresie zapewnienia miejsca i opieki bezdomnym psom w schronisku dla bezdomnych zwierząt w Żarach przy ulicy Żurawiej trzydzieści dwa. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Żary o statusie miejskim. Podjęcie uchwały w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych na terenie miasta Żary udostępnionych operatorom i przewoźnikom oraz określenia warunków i zasad korzystania z tych przystanków. W czwartek, ósmego listopada w Szkole Podstawowej numer dziesięć odbyło się spotkanie burmistrza Wacława Maciuszonka z mieszkańcami Kunic.
Kunice zawsze mi leżały na sercu i leżą i myślę, że tutaj dzieje się i będzie się działo więcej niż, niż w innych częściach miasta.
Także, że i zarówno te tematy, które, które, które już do tej pory zostały zrobione, a szczególnie kanalizację, którą, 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 którą mamy zamierzać, którą praktycznie już będziemy realizować. Dlatego między innymi dzisiaj tutaj na tym spotkaniu te wszystkie Państwa uwagi, które, które będziecie mieli, to, to zapisujemy. Z tych grubszych rzeczy właśnie, no, podstawowym obciążeniem na, na, na następne dwa lata będzie też, będzie też kanalizacja, która obejmuje przede wszystkim głównie Kunice. Nie wiem, czy jak, jakbym coś chciał pomylił, Panie Andrzeju, to Pan sprostuje, ale czterdzie-, na, na cała kanalizacja, mówimy dzisiaj jeszcze, bo jeszcze przetargi nie są rozstrzygnięte, która będzie kosztowała osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dwa miliony złotych. osiemdziesiąt dwa, tak? Netto. No ale to spółka Wam sobie odlicza, także osiemdziesiąt dwa miliony złotych, także czterdzieści siedem procent, jeżeli dobrze pamiętam, bo to na wiosnę miałem tę informację, dotyczy Kunic. My w budżecie na to musimy zaplanować osiem milionów złotych. I proszę Państwa, no, zastanawiając się cały czas nad tym projektem, a decyzje nie były łatwe i do dzisiaj nie są łatwe. Czytacie Państwo, co się też dzieje w Mirostowicach. To nie są, nie są łatwe decyzje, no ale właśnie głównie, głównie, głównie Kunice tutaj mia-, były, były decydującym, żeby tą kanalizację w ogóle robić, bo w mieście poza, poza, poza Kunicami chyba tylko będzie dziesięć procent z tego całego projektu, resztę to Grabik i Mirostowice. Miasto to będzie kosztowało osiem milionów złotych, resztę spółka musi wziąć, część gmina wiejska, resztę będzie mia-, miast-, y, spółka będzie musiała wziąć kredyt. Początkowo było przewidziane na to osiemnaście milionów złotych, no ale dzięki tam staraniom udało nam się to zmniejszyć bez, bez większego wpływu właśnie na, na cenę ścieku. Mam nadzieję, że jeszcze po tych przetargach, które, które będą, uda nam się tą, tą, tą cenę ścieku na tyle obniżyć, że, że będzie niższa niż tam wcześniej była planowana. Natomiast no, gdybyśmy te osiemnaście milionów musieli wyrzucić, to praktycznie nie zrobimy w mieście nic. Jeśli chodzi o koszty funkcjonowania urzędu, jesteśmy na poziomie dwudziestu procent, trzydziestu procent, a jest listopad, końcówka roku, czyli o siedemdziesiąt procent w niektórych przypadkach, o osiemdziesiąt procent można było zejść. No ale nawet telefony w każdym wydziale były u innego operatora. Nie? To wszystko gdzieś powoduje, że można zejść nawet o osiemdziesiąt procent. Wiele, wiele, wiele historii, które trzeba robić, które, które wymaga naprawdę wiele, wiele, wiele czasu, bo łatwiej by to było wszystko kupować dużo drożej, wszyscy zadowoleni, wszyscy, wszystko. No a, a tak to trzeba się niestety napocić i, i tego, te, tego czasu to zabiera. No ale niestety, żeby cośkolwiek zrobić, to wszystko, no to wymaga to dużo czasu. Między innymi dlatego boli mnie to, co, co właśnie też i, i, i pisze się w gazecie. Ostatni artykuł, który, który właśnie dotyczący zieleni, dotyczący przetargu na Jana Pawła drugiego, to jest świństwo po prostu.
To nie moje decyzje były, to nie moje, to, to nie moje. Ryczałt został ustalony przez poprzednika, ja musiałem tylko i wyłącznie to realizować. To, że był projekt zły, że firma, która w przetargu została wyceniona to na siedemset tysięcy zieleń, a firma zapłaciła za to chyba sto pięć, czy nie zapłaciła nawet, to niestety nie moja jest wina. Pomieszane zostały wszystkie przetargi, które zostały przez N I P, N I P badane i do mnie jedyny zarzut, do mojej konkretnie to był to, że zleciłem za sto dwadzieścia tysięcy złotych poprawki czy dodatkowe remonty, remonty w szkole numer podstawowej numer jeden. Była tam przeprowadzona termomodernizacja, wiele rzeczy w projekcie nie było uwzględnionych. Trzeba było to zrobić, żeby ta szkoła wyglądała porządnie, gdzie były grzejniki, a w miejsce poza, poza, za, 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 gdzie grzejniki zostały zdemontowane, nie było przewidziane, żeby pomalować. No ja nie bardzo sobie wyobrażam, żeby na jednej ścianie podczas roku, roku yy, szkolnego dwie firmy pracowały, no bo jeżeli bym musiał ogłosić przetarg. Zarzucają mi, że ja się nie zgadzam, że zleciłem to bez przetargu. Proszę Państwa, nie ma takiej decyzji w tym mieście, którym podejmował nie w interesie miasta. To wszystko, co czynię, staram się tak, żeby to było po gospodarsku, tak jak to jest. Może gdzieś tam każdy, każdy gdzieś błędy popełni, ale przynajmniej tak długo jak będę burmistrzem, tym będę się tylko kierował. I tutaj też właśnie wolno mnie kunić, tutaj się dzieje i będzie działo. To, że z drogami jest, jest problem, wiem, osadniczą to tam, no ale myślę, że kolejność też musimy odwrócić. Najpierw kanalizację zrobić, a później dopiero drogi, a nie drogi, a później będziemy, będziemy ryć, ryć pod, pod, pod kanalizację, pod gaz. Ten gaz by się tutaj fajnie wkomponował. Sam ja techni-, w technicznych sprawach mapkami tu nie siedzę, ale myślę, że to, że to można byłoby ładnie to razem rozegrać, żeby później już tych, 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 yy, tych terenów już nie, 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 nie rozkopywać. Ja myślę, że jeżeli zrobimy kanalizację, jeżeli zrobimy gaz, a spokój tu jest taki, jaki, jaki, jaki nie ma, nie, nie, nie ma i nie będzie w pozostałych częściach. Ja myślę, że to może być perełka tego miasta.
Po raz kolejny Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Radość Życia wraz z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Żarach zapraszają do wzięcia udziału w konkursie plastycznym organizowanym w ramach obchodów drugiego Lubuskiego Tygodnia Osób Niepełnosprawnych. Konkurs organizowany jest pod hasłem Żary bez barier, druga edycja. Jego celem jest zwrócenie uwagi społeczności lokalnej na konieczność likwidacji wszelkich barier utrudniających aktywność osób niepełnosprawnych oraz prowadzenie przez nie samodzielnego życia. Prosimy o rozpropagowanie konkursu wśród uczniów klas cztery sześć. Więcej o konkursie dowiedzą się Państwo pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć zero siedem bądź sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć zero trzy.
Burmistrz miasta Żary informuje, że trzydziestego listopada mija termin składania ofert na finansowanie zadań sprzyjających rozwojowi sportu w dwa tysiące trzynastym roku. Dodatkowych informacji udziela Wydział Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej. Telefon sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć. Każda osoba posiadająca z Pekomem umowę na odbiór odpadów i mieszkająca w zabudowie jednorodzinnej ma możliwość selektywnej zbiórki odpadów. Pekom dostarczy nieodpłatnie komplet worków do segregacji odpadów, trzy worki, żółty na plastik, niebieski na papier i zielony na szkło. Worki z posegregowanymi odpadami domowymi odbierane będą nieodpłatnie dwa razy w miesiącu zgodnie z harmonogramem odbioru. Jeżeli w workach przeznaczonych do selektywnej zbiórki będą znajdowały się odpady niesegregowane, wówczas taki worek nie zostanie odebrany. Darmowe worki zamówić można pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt dziewięć czterdzieści sześć dwadzieścia siedem. dwudziestego listopada o godzinie szesnastej w sali konferencyjnej ratusza odbędzie się otwarcie wystawy obrazów autorstwa Jadwigi Rodenko. Malarka realizuje swoje marzenia, udzielając się w grupie artystycznej, która jest sekcją Centrum Kultury, a działającej na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Żaganiu. Obrazy tworzy na płótnie farbami olejnymi dla przyjemności i z wewnętrznej potrzeby. Malarka na swoich obrazach ukazuje piękno otaczającego nas świata, inspiruje się krajobrazami, naturą, światłem i przyrodą.